Przy sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś żałuj sobie wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew. Patrzy się śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. A obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. A później wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś żałuj sobie wino.